Łukasz KOHUT, LIBE S&D.
Thank you, Chair, for the floor, or I should say, chairs for the floor. I will continue in Polish. Pani komisarz, panie komisarzu, Polska i mój Śląsk mierzą się z największym po II wojnie światowej wyzwaniem humanitarnym w Europie. Przybyło do nas już prawie 2,5 miliona uchodźców, napływają kolejni. Sami nie damy rady zapewnić im godziwych warunków. Wiem, że wielu z Was, Hiszpanów, Włochów czy Greków, może dzisiaj myśleć tak: radźcie sobie teraz sami, gdzie byliście w 15 i 16 roku podczas kryzysu migracyjnego. Jednak jeżeli zaczniemy myśleć w takich kategoriach, nasza europejska wspólnota po prostu się rozpadnie. Dlatego proszę, nie róbcie tego. Społeczeństwo czy kraj to nie partia, która nim rządzi, a to właśnie nasze społeczeństwo, czyli obywatele, oddolne inicjatywy, organizacje pozarządowe i samorządy stawiają czoło temu ogromnemu wyzwaniu. Dają schronienie, karmią czy szukają dla nich pracy. Mam też świadomość, że wielu Ukraińców i wiele Ukrainek chce dziś pozostać w Polsce, bo tu mają rodziny, tu czują się bezpieczni i stąd im najbliżej do domu. Europejskie wsparcie jest więc pilnie potrzebne. Uruchomienie dyrektywy w sprawie ochrony tymczasowej, w tym przyznanie uchodźcom prawa do opieki medycznej, ochrony prawnej i miejsca zamieszkania dla dzieci bez opieki, a także zapewnienie dostępu do edukacji było bardzo dobrą decyzją Unii. Potrzeba jednak kolejnych działań, w tym finansowych. Ważne, by unijne pieniądze docierały tam, gdzie są najpotrzebniejsze, na przykład właśnie do samorządów, bo to na ich barkach spoczywa system edukacji w Polsce. Na koniec chciałbym zapytać o mechanizm dobrowolnej relokacji, który pozwoliłby odciążyć unijne kraje graniczące z Ukrainą. Czy Komisja pracuje nad takim rozwiązaniem analogicznym do tego, które zostało wprowadzone w odniesieniu do dzieci bez opieki przebywających w Grecji w 2020 roku? Czy jakieś państwa członkowskie wyraziły już gotowość przyjęcia ukraińskich uchodźców? Dziękuję bardzo.
Honorable KOHUT asked for Poland to be helped. I can assure you, in our areas of responsibility, Poland is being helped. Civil protection mechanism has assured the assistance from 6 member states to Poland based on Polish request for in-kind assistance. At the same time, we have already conducted 30 medical evacuation operations, all from Poland, taking patients to other EU member states.